Druga połowa dnia.
Pół godziny do godziny czternastej, a my teraz będziemy rozmawiali o przepięknej lubelskiej przyrodzie i o tym, co jeszcze możemy zrobić w tym temacie. Jest u nas pięknie, no ale nic nie jest dane na zawsze. W naszym studiu Michał Mulawa, wicemarszałek województwa lubelskiego. Kłaniam się, witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Co robicie i co chcecie robić, żebyśmy wciąż mieli takie czyste powietrze?
A przede wszystkim co roku organizujemy taką potężną akcję promocyjną Lubelskie dla środowiska, po to, aby po pierwsze uświadomić mieszkańcom, że te walory przyrodnicze, piękna przyroda, czyste powietrze na terenie województwa lubelskiego to jest nasz skarb. To jest nasz skarb i powinniśmy o niego dbać po pierwsze dla przyszłych pokoleń, ale po drugie również dlatego, że ten skarb służy rozwojowi turystyki, służy rozwojowi lubelskiej gospodarki. Chcemy również młodych mieszkańców, przedszkolaki, młodzież szkolną zachęcić do takich postaw proekologicznych, chociażby w kontekście właśnie dbania o czyste powietrze, organizując różnego rodzaju konkursy i między innymi taki konkurs wspólnie z Kuratorium Oświaty obecnie promujemy. Razem dbajmy o czyste powietrze i nie zdają sobie Państwo sprawy, jak ciekawe prace są w stanie e, dzieciaki na taki konkurs przygotować. Ja nie uczestniczę osobiście w, w spotkaniach jury, ale e, widziałem e, mnóstwo tych prac i są tak ciekawe, tak niebanalne, tak kreatywne, e, że naprawdę bardzo ciężko wybrać jest laureatów, a jest o co walczyć. Mówi pan redaktor o tym przy zapowiedzi programu, bo rzeczywiście przygotowaliśmy solidne nagrody, dlatego zachęcam wszystkie przedszkolaki, uczniów klas pierwszych, pierwszej, drugiej i trzeciej klasy szkół podstawowych do wzięcia udziału w tym konkursie. Pula nagród, wszystkie nagrody w tym konkursie przewidziane przez nas to jest około dwadzieścia tysięcy złotych, ale pierwsza nagroda to są to osiemset złotych, siedemset, sześćset. Jest naprawdę o co walczyć, nie są to tylko dyplomy, ale solidne, solidne nagrody dla młodych, ale bardzo twórczych uczestników konkursu.
To teraz czas też dla rodziców, żeby siebie i pociechy zmobilizowali, bo do ósmego maja jest czas na to, by zgłaszać pracę.
Trzeba spełnić trochę wymogów, prace muszą być w poziomie, ale za to jest też sporo wolności, bo mogą być to zarówno rysunki, malunki, wydzieranki. Szczegóły znajdą Państwo na stronie lubelskie kropka p l. Ważne, by zapamiętać, że czas na zgłoszenie prac do ósmego maja. Warto się tym konkursem zainteresować. To powiedzmy, co jeszcze robicie dla tych najmłodszych i co jeszcze robicie w zakresie edukacji ekologicznej. Wspólnie robiliśmy audycje, prawda? Naturalnie lubelskie.
To prawda. Cykl audycji Naturalnie Lubelskie, które były emitowane na antenie Polskiego Radia, również lubelskiej telewizji, ale nie tylko. I to jest właśnie bardzo ciekawe, dlatego że te programy opowiadające o lubelskiej przyrodzie, o przepięknych miejscach, czy na Roztoczu, na Powiślu, na Polesiu, są transmitowane również w ośrodkach regionalnych w innych częściach Polski. I to olbrzymia promocja i regionu lubelskiego, chociażby w kontekście tych pięknych turystycznych miejsc, gdzie no, zauważamy, że coraz więcej turystów z Polski, ale również z zagranicy odwiedza spokojne e, miejsca na terenie województwa lubelskiego. No tutaj Roztocze cieszy się ogromną popularnością, ale również Powiśle, również inne miejsca w regionie lubelskim. Ten program Naturalnie Lubelskie, co ciekawe, również uświadamia mieszkańcom regionu lubelskiego o wielu ciekawych miejscach, bo bardzo często mieszkańcy południowego Podlasia nie wiedzą, jak śliczne miejsca mogą odwiedzić na Roztoczu, a mieszkańcy Roztocza nie wiedzą o przepięknych miejscach, chociażby w Kodniu, spływ kajakowy Bugiem, no to jest, proszę Państwa, naprawdę piękna sprawa.
Prawda. Musimy zadbać o te walory przyrodnicze, które mamy oczywiście dla siebie, no i dla gości. Wiem, że turyści, którzy przyjeżdżają na Lubelszczyznę ze Śląska, właśnie wybierają Lubelszczyznę ze względu na czyste powietrze, którego trochę u nich brakuje rzeczywiście.
No to prawda, zdecydowanie. Województwo lubelskie jest, no patrząc, patrząc na inne regiony w Polsce, jest województwem naprawdę no, takim przyjaznym dla ludzi, przyjaznym również dla turystów. Tak jak pan redaktor powiedział, czyste powietrze, o które jednak musimy dbać. Mnóstwo programów również realizowanych przez samorząd województwa, ale również Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska związanych właśnie z dbaniem o, o czyste powietrze, środki finansowe dla mieszkańców po to, aby wymieniali piece. To wszystko połączone z kampanią, z kampanią edukacyjną, no powoduje to, że Lubelszczyzna staje się jeszcze bardziej jakby wolniejsza od smogu i od zanieczyszczeń, no, które przez wiele, wiele lat jednak to nasze piękne, piękne powietrze zanieczyszczały i o to nam właśnie chodzi. Natomiast inwestycje i te działania rozpoczynają się od edukacji i wbrew pozorom też ta edukacja najmłodszych, którzy potem pytają się rodziców, mamo, tato, no czym my tutaj palimy? A może jednak spróbowalibyśmy czegoś innego? Wydaje się, że to, to ważne i trzeba, trzeba już od małego, tak, czym skorupka za młodo nasiąknie, trzeba od małego dzieciaki, młodzież w tym kierunku edukować. Po to również to czynimy. Dwa, mówić i mieć jakby tą świadomość i odpowiedzialność za to, za, za środowisko, które my zastajemy, abyśmy tak również go przekazali kolejnym pokoleniom. Ten zrównoważony rozwój, który bardzo mocno promujemy, w dużej mierze zależy od nas, bo przyroda jest do tego, żeby ją eksplorować. Absolutnie człowiek został stworzony po to, żeby ją eksplorować, ale również ją szanować i wtedy, kiedy jest to możliwe, o nią absolutnie dbać.
Razem dbajmy o czyste powietrze, zachęca wicemarszałek województwa lubelskiego Michał Mulawa. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo, życzę dobrego dnia.
Państwa zachęcam, by wejść na stronę lubelskie kropka p l, tam szczegóły tego konkursu i przypominam, do ósmego maja jest czas, by zgłosić pracę i by trochę pogadać z dzieciakami właśnie o tym, jak wspólnie możemy dbać o czyste powietrze.